No to co? Bimbru się napijemy, panowie.
Jedzie rolnik, jedzie, co to, co to będzie? Kura, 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 rosół z kury będzie.
Co jak co, ale nie ma to jak w domu. Nareszcie wracamy do naszej chaty, do naszej chałupy. Trochę trzeba odpocząć, bo trochę ostatnio przeżyliśmy tutaj. Nie wiem, czy kto pamięta w ogóle, ale te biegi, te rowery i ten wypadek ostatnio to naprawdę było bardzo trudne rzeczy. I nareszcie wracamy do domu. Widzę, że nawet brama cały czas otwarta była. No ale na szczęście widzę, Burek jest i wszystkiego pilnował. Widzę, Burek jest. Jest Burek, dobra. To mnie to bardzo cieszy. Na razie zgasimy samochód. Widzę, Burek jest, wszystkiego dopilnował. My tu też trochę rzeczy przywieźliśmy, zaraz ja to wszystko sobie wyładuję. Burek, masz jeść, bo już od kilku dni nic nie jadł. Dni, tygodni nic nie jadł, ale widzę, trzyma się dobrze, jest elegancko, dobra. Tu, nie wiem dlaczego, zapakowali moje ubrania w worek po kartoflach. Przecież to są moje ubrania, moje rzeczy osobiste. A niech to leci tam, o. Niech to leci tam do domu, te ubrania moje, później to wypakuję. No ale co najważniejsze, panowie, kurczę. Ja tu dostałem bimberek. Bimberek, panowie, dostałem. Zobaczcie, w jakich tych dostałem pojemnikach bimberek. Jeden bimberek położę na stole. Od razu sobie wypijemy zaraz. A drugi zaniosę do domu. Będzie na jutro będzie, co? Na jutro, nie? Na jutro, pewnie, że na jutro. A na kiedy by indziej miało być, jak nie na jutro? Dzisiaj wypijemy jeden, kolejny jutro i już. No nie no, kurczę, może jakoś trochę przystopujemy z tym, bo no w sumie pamiętam, co się stało przy wypadku, ale nie wiem, czy mi coś to da do głowy. Dobra, a bimberek tutaj przy stole położymy sobie. No i co? My się tutaj napijemy tego płynnego bimbru i tyle. I zaraz pójdziemy spać. Jeju, co się stało? Co się stało? Co się stało?
Ojeju, co to za hałasy? Co tam się w ogóle dzieje? Straż pożarna? No nie wytrzymam po prostu, nie ma tu ani chwili spokoju. Zakładam laczki i idę zobaczyć, co tam się stało, po prostu nie wytrzymam tego. Dopiero co przyjechałem do domu, chciałem sobie odpocząć, a tu nie ma odpoczynku, nie ma odpoczynku w ogóle. Dobra, no i jadę tam, no zobaczę, co tam się dzieje. Do burka chociaż jeźdź, bo kurczę, on taki głodny ostatnio był, nic nie je w ogóle. Mnie tu w ogóle nie było, biorę swojego składaczka i jedziemy tam, zobaczymy, co tam się dzieje. No ale no to ani pospać się nie da nic, no. W ogóle odpoczynku nie ma tutaj, no. Ja tu wróciłem zmęczony, jeszcze po tym całym konkursie biegu. I co? I tu, no ale tu, o, tu straż pożarna, pogotowie, policja, no kurczę, no, coś się poważnego tutaj stało. Zaraz się tu zapytam strażaków, o co chodzi. Dobra, zostawię tu rowerek. O! Zapytam się może tego. Przepraszam pana, a co tu się stało?
Jak to co się stało? Idź pan stąd, bo ja tu nie mam teraz czasu na pana.
No. No tak trochę niemiło, ale dobra, jak nie masz czasu, no to dobra, ale wow! No co tu się stało? Co tu się stało na mojej łące? Co tu się stało na mojej łące? O rany, no jak to teraz wygląda? Idę się zapytać tam, może ktoś mi udzieli odpowiedzi, co tu się w ogóle stało. Panie, co tu się w ogóle stało? Bo ja tam pytam z tej strażaka tam, ale on w ogóle nie chce mi odpowiedzieć nic.
Jak to co się stało? Bomba! Bomba! Bomba wybuchła! Nie widzisz pan, co się stało? Bomba, nie wybuch z II wojny światowej został eksplodowany w powietrze po prostu. I to się stało. I to się stało, panie.
A, nie wybuch? Na mojej łące?
O rany. Do czego to doszło? No po prostu no. Do czego to doszło? Żeby nie wybuchy na mojej łące były. To jest po prostu już szaleństwo, istne szaleństwo. No nie wybuch, dziurę mi zrobił w łące i jak ja teraz będę kosić trawę, no? Nie wiem. Ja naprawdę nie wiem, co tu się jeszcze może wydarzyć, bo tu nie ma ani chwili spokoju. W tym odcinku to będzie na tyle, bo tu nie da się nawet odpocząć. Trzymajcie się, pozdrawiam was gorąco, cześć.